Cześć Marek. Cześć. Słuchaj, w zeszłym sezonie zająłeś w klasie R X jeden ósme miejsce. W tym sezonie stanąłeś na podium, trzecie miejsce, ogromne gratulacje. Powiedz, sezon chyba udany dla ciebie.
No, powiem szczerze, sam nie wiem, co powiedzieć, sam nie wiem, co powiedzieć. Sam jestem zaskoczony tym, co się stało. Druga część sezonu była dużo, dużo lepsza. Troszeczkę się bardziej dogadałem z modelem. No i no mówię, taki jestem zaszokowany, że tam naprawdę sam nie wiem, co powiedzieć. Spełniło się moje marzenie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
Pamiętam, jak przed sezonem mówiłeś o tym, że chciałbyś chociaż raz stanąć na podium. Wspominałeś zresztą to w którymś wywiadzie podczas którejś rundy. Udało się stanąć na podium nawet kilka razy. No i finalnie to najważniejsze podium z całego sezonu, trzecie miejsce. No ogromny sukces, piękny puchar. E, ogromne gratulacje, ale powiedz, jest jakaś taka, e, taki moment, taka, e, taka runda albo taka sytuacja, którą naj, najmilej wspominasz?
Oj, była taka, taka runda. I tym razem w zeszłym roku wypowiedziałem się, że nie było takich sytuacji z moim udziałem, a w tym roku był taki bieg finałowy, trzech takich tuzów i ja. No i powiem szczerze, że przyjechałem oczywiście ostatni, ale byłem w, podczas tej, tego finału pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, wszystko się tak mieszało i normalnie taka adrenalina, że ten bieg to tak wspominam cały czas.
No nieźle, ja pamiętam też, jak pożyczyłeś mi e, taką, taką wkładkę do zwrotnicy i dzięki temu wszedłem do finału i w finale mi się udało stanąć na podium, więc to była magiczna, szczęśliwa wkładka.
Jeszcze mnie <laughs> wywiozłeś na drugie miejsce wtedy. <laughs>
Tak, Marek, słuchaj, czy to ty przyjeżdżasz z, z bardzo daleka, ja nie wiem, czy tutaj widzowie wiedzą, bo kiedyś, dawno, dawno temu o tym wspominaliśmy, że ty e, przyjeżdżasz z Wybrzeża, e, natomiast no, masz sporo kilometrów, e, przyszły sezon będziesz przyjeżdżał też?
Oczywiście, cały. Tym razem odpuściłem jedną rundę, bo miałem imprezę rodzinną, także nie mogłem, ale w przyszłym roku chcę odjechać cały sezon, tak żeby było. Nie, nie, nie żal kilometrów, trzeba jeździć.
Marek, dziękuję ci bardzo. To każda runda spędzona z tobą to była czysta przyjemność. Zawsze fajnie gdzieś tam w boksie się pośmiać, powspierać też, e, powygłupiać i, i później pościgać na torze, więc e, dzięki za ten sezon. Do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dzięki, ja też chciałem wszystkim podziękować za taką fajną atmosferę. Fajnie zawsze przyjechać, spotkać te same miłe twarze. Jest super. Polecam każdemu.
Dzięki, Maras.
Dzięki.